Hej, cześć, witajcie. <clears throat> Ja już zapomniałem w sumie, jak się nagrywa te filmy. Ostatnim moim filmem było, gdzie puściłem, że sprzedaję wszystkie pszczoły. No co, no sprzedałem ja troszkę tych pszczół, prawda? Znaczy to nie patrzcie, że to jest dużo mniej, tylko że chodzi o to, że ja w tym momencie mam pszczoły na trzech różnych pasiekach, <clears throat> ponieważ ja się dowiedziałem w ogóle, słuchajcie, że 350 metrów od mojej lokacji tej pasieki, gdzie było 60 parę rodzin, <clears throat> 350 metrów stąd jest pasieka, która posiada 120 rodzin. Pojawiła się ona co prawda rok temu. Ten pszczelarz się przeprowadził po prostu z innego miasta i przywiózł tutaj swoje pszczoły. Dlatego postanowiłem, że najmądrzejszą rzeczą, którą mogę zrobić, to podzielić pasiekę. Jedną pasiekę wywiozłem, wtedy tam był słonecznik, <clears throat> wywiozłem na słonecznik. Drugą pasiekę wywiozłem na fasolę, bo też tam fasola była. No i tak właśnie to wszystko, się rozjechało. Co mogę powiedzieć o sku? Tutaj na razie jest 100%. Natomiast pasieka, którą wywiozłem jakiś czas temu tam na słonecznik, <clears throat> słuchajcie, ja przejechałem i tam chyba stało 10 rodzin. 8 z 10 były otwarte. Śnieg popadał. O, pszczoły siedzą ładnie u góry. Śnieg popadał i słuchajcie, wyszło na to, że tam jedna rodzina już odeszła. Jak wróciłem tam, to słuchajcie, pojechałem tam, <clears throat> zobaczyłem, że te pszczoły normalnie były namoknięte, bo wiecie, bo wtedy nasypało dużo śniegu i w ogóle powiem wam, że no to było dramatyczny, dramatyczny widok, gdy ja pospinałem tam pasami. Nie wiem, co się wydarzyło, ja nie chcę ni na kogo narzekać. Pospinałem tam wszystko pasami, aczkolwiek, no mówię, no jedna już padła, jedna jest taka marna, bo ja słucham, prawda, ja na przykład staram się nie otwierać, tak jak wam tutaj pokazałem poglądowo. <clears throat> Słucham, no to jedna jest taka marna, jedna nie żyje. Co do następnej pasieki, prawda, następna pasieka wygląda gorzej, bo tam 3 rodziny odeszło i ja wam powiem, nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia. Jedna była dość mocna, naprawdę mocna. Nie wiem, widzę, że pszczoły nie ma. Puściłem to w zimę, jeszcze jakiś miesiąc temu sprawdzałem, były tam pszczoły, był duży kłąb. A teraz <clears throat> nic tam niestety nie zostało. Więc słuchajcie, co jeszcze?
No będę próbował walczyć z sikorkami, ponieważ teraz wam pokażę. Ponieważ słuchajcie, nawet widać, jak tu są pszczoły, które one wyciągają z dennicy, prawda? Te, co się osypały, no i widać, że sprawiają tutaj swoje rzeczy. No, w sumie pod każdym ulem, prawda? Ja wcześniej miałem dennice takie marne, słuchajcie, styropianowe. Później wyszło na to, że ja kupiłem płytę OSB, wyciąłem dennicę, wyciąłem znaczy się kwadrat, dałem tam siatkę i teraz na takich drewnianych. Parę uli puściłem na takich dennicach. Na takich o właśnie dennicach, na dość wysokich. Takie ule mają, takie dennice ma ul Ruta, taki no, dość, dość fajny ul. Jedna taka duża, ta dennica. <clears throat> Następnie tutaj zrobiłem z takim standardowym wylotkiem. To mogę przymknąć jeszcze nawet. I one normalnie po calaku z siatki, prawda? No nie będziemy gadać o nieprzyjemnych rzeczach. Tylko jedyne co wam powiem, no rok 23, przepraszam, był ciężki dla mnie, może dla kogoś z was, może dla większości z was, ale ten rok już się kończy, zaczyna się następny, 24 rok. Ja uważam, że 24 rok będzie dla nas, dla każdego z nas lepszy niż 24, 23, przepraszam. Jedyne co mnie martwi to, że rok 24 jest przestępny. <laughs> A jak pokazuje moja praktyka, niestety rok przestępny w kierunku pszczelarstwa jest okropny. Nie wiem, może wy macie swoje zdanie na ten temat, ale ja wam powiem, że no dla mnie to dramat. No mówię, tak wygląda w tym momencie ta moja pasieka, prawda? No jedna, tam już nie chciałem nagrywać, bo tam szybka akcja. Wpadam, wyjeżdżam i tyle. Także no co, no wy się trzymajcie. Odnośnie tych wabików, tego wszystkiego, no na pewno coś będę próbował ogarnąć, co nie? Nie wiem, jak tam dalej będzie się układało moje życie. Natomiast no będę próbował ogarnąć takie rzeczy dla was. I myślę, że coś jednak się uda. Natomiast no nie wiem, będę próbował teraz <clears throat> trochę częściej nagrywać filmy, bo gdzieś tam trochę odpuściłem sobie. I jeszcze pokażę wam jedną ciekawostkę. Słuchajcie, ja kupiłem w Lidlu 2 lata temu coś takiego. Coś takiego, zobaczcie, jest woda w środku, lód, wszystko, wsio. Tu jest kabel. Tu u góry macie ten solar, co nie? I słuchajcie, wiecie co, ja ostatnio przyjechałem wieczorem, wracałem <clears throat> i postanowiłem, że podjadę tu. I słuchajcie, to dalej hula. Ktoś mi to, bo to wisiało tam, na tym drzewie, prawda? Ktoś mi to zrzucił, tu o, widać połamane nawet, czekajcie. O, widać połamane. Ja to powiesiłem tak o i słuchajcie, nawet wam powiem, że to łapało, łapało normalnie, co nie? Ja przyjechałem, chciałem zobaczyć też kamerę, ale ja nie wziąłem drabiny. Może jakoś tam wejdę. No i przyjechałem i słuchajcie, <clears throat> normalnie się zaczęło świecić. Rzecz, która kosztowała 20 zł, czy tam ileś, normalnie hula przez 2 lata, normalnie z wodą, ze wszystkim i to działa. Także no całkiem, całkiem spoko. Nie chcę otwierać rodzin, żeby wam pokazać jeszcze coś. <clears throat> No ale nieźle to wygląda.